Swaruu. Jak zmienić swoją przeszłość ze Swaruu z Eri? Marii Swaruu, dziękuję, że do mnie dołączyłeś. Jestem Marii Swaruu. Dziś chcę się z wami podzielić czymś w stylu retro. Kilka dni temu Lee Leja, tajgetański oficer łączności na tym statku, przekazał mi tekst napisany przez Swaruu jakiś czas temu w dwa tysiące szesnastym roku lub dwa tysiące siedemnastym roku. Dokładna data nie jest znana. Uważamy, że nie był on wcześniej publikowany i uważam, że jest to bardzo interesujący temat, który można potraktować jako podstawę do zrozumienia moich przyszłych przedmiotów, a ponadto został pierwotnie napisany w języku hiszpańskim. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Zmień swoją przeszłość. Swaruu dziewięć ludzi uczy się, że wyobraźnia to tylko fantazja, że ona nie istnieje, że oszukujesz siebie, że żyjesz w chmurach i tracisz czas, który możesz wykorzystać na coś bardziej produktywnego lub najlepiej dochodowego. Nie mają pojęcia, czym tak naprawdę jest wyobraźnia. Duchowi nauczyciele i ziemscy guru nalegają, aby żyć teraźniejszością, ponieważ przeszłość i przyszłość nie istnieją, ale znowu nie wiedzą, jak rzeczy naprawdę działają. To, co jest postrzegane, teraźniejszość, o której mówią ci guru, jest zawsze wynikiem przeszłości, ponieważ postrzeganie tej przeszłości buduje to, co nazywasz swoją teraźniejszością. To w przeszłości uczysz się postrzegać rzeczy w taki czy inny sposób i nadajesz znaczenie tym rzeczom, wartościom i znaczeniu we wszystkim w ramach wyuczonych w połączeniu z innymi istotami takimi jak ty i w ramach tego, co jest społecznie akceptowane. Ale pamiętajcie, że to, co społecznie akceptowane, to nic innego jak kontrola narzucona przez właścicieli Ziemi, kabałę, Matrix. Kiedy jesteś w stanie wyobraźni, kiedy wyobrażasz sobie różne rzeczy, jesteś w stanie czystej kreatywności. Nic, co istnieje, nie istniałoby bez wyobraźni. Wszystko, co istnieje, trzeba było najpierw sobie wyobrazić. Dlatego bycie w stanie wyobraźni, zwanym także stanem mentalnym alfa, oznacza przebywanie bardziej w teraźniejszości, niż to, co ci guru mówili od dziesięcioleci, nauczając czegoś, czego nie może być, będąc w teraz, co już się wydarzyło. Błędna koncepcja człowieka. Przeszłość już się wydarzyła i nic na to nie można poradzić, nie da się tego zmienić.
Zaczyna się od koncepcji liniowości czasowej. Przeszłość zmierza w stronę teraźniejszości, a potem nieubłaganie w przyszłość, ale czas naprawdę nie tak działa. Nie ma czegoś takiego jak czas, siła, byt czy cząstka materialna. Czas to doświadczenie, które zaczyna się dopiero od świadomości obserwującego i jak wszystko, co istnieje, również opiera się na z góry przyjętych wyobrażeniach wyuczonych i narzuconych przez społecznie akceptowany matrix. To świadomość obserwatora pobudza, przyspiesza i spowalnia jego postrzeganie czasu, a czas to nic innego jak osobista i niepowtarzalna percepcja. Linie tymczasowe również nie są takie, ponieważ koncepcja linii zaczyna się od miejsca, w którym znajdował się obserwator i jego linia doświadczeń, aż do miejsca, w którym znajduje się obecnie. I tylko z punktu widzenia konkretnego obserwatora. To jak być na płaskiej pustyni, na której nie ma nic. Możesz chodzić z jednego miejsca do drugiego i tylko wtedy, gdy się zawrócisz, będziesz w stanie dostrzec, gdzie byłeś i linię, którą utworzyłeś, gdy zobaczysz swoje kroki na piasku. Wszystko, co jest, zawsze było i zawsze będzie. Nie ma czasu, wszystko jest ustalone i jest tak, jak jest, jak rolka filmu. Wszystko jest jednocześnie niezliczoną ilością utrwalonych fotografii wszystkiego. Początek filmu oraz część środkowa i końcowa. Wszystkie fotografie istnieją w tym samym czasie, gdy jedynie obserwator ze swoim mentalnym projektorem, którym jest jego sumienie, ożywia tę serię fotografii. Teraz wyobraź sobie super rolę nieliniowego filmu, w którym może zmienić alternatywne wątki i zakończenia, kiedy tylko chcesz, jako film interaktywny z niezliczoną liczbą różnych zakończeń lub fabuł, które wychodzą z każdego konkretnego punktu w tym samym filmie. Teraz obserwator może dowolnie animować ten interaktywny film. Jeśli się znudzi, zwalnia, jeśli nie, przyspiesza. Jeśli zdecydujesz się odczuwać strach w związku z tym, co widzisz w filmie, film da ci więcej tego, co przykuło twoją uwagę i popłynie w tym kierunku. Jeśli poprosimy o piękną scenę, film pójdzie w tym kierunku, odzwierciedlając to, czego pragnie animator, bo to on jest animatorem filmowym, bez którego nic nie mogłoby istnieć. To jest rzeczywistość. Jeśli skupiasz się na fragmentach horroru, film zapewni ci więcej tego samego. Jeśli skierujesz swoją uwagę na sceny pozytywne, to właśnie to będzie ci nadal dawać, bo film, który odbierasz jako rzeczywistość, jest niczym innym jak odbiciem czy zwierciadłem twojego wnętrza, zwierciadłem twojego własnego sumienia. Dlatego sposób, w jaki postrzegasz otaczający cię świat, jest tylko odbiciem ciebie.
Jak powiedziałem powyżej, wyobraźnia jest sposobem, w jaki wszystko jest tworzone i tym, jak świadomość decyduje, dokąd wszystko pójdzie. Ale ponieważ wszystko, co istnieje, już jest i już istnieje, a wszystko, co sobie wyobrażasz, ożywiasz jedynie swoim sumieniem, jest to już rzeczywistość gdzie indziej. A czym jest rzeczywistość, jeśli nie wynikiem z góry zapewnionej percepcji w umyśle obserwatora i poddanej społecznie akceptowanemu kontekstowi? A teraz wyobraź sobie swoją alternatywną przeszłość. Jak chciałbyś, żeby wszystko wyglądało w tym czy innym momencie twojego życia? Czy można sobie wyobrazić inną rzeczywistość? Wyobraźnia jest odległą wizją równoległego istnienia, równoległych rzeczywistości, z odrobiną interpretacji przez ciebie i rzeczami, które są znane. Patrzysz na równoległą wersję siebie, wiedząc, że wyobraźnia to nie tylko fantazja, ale także sposób na dostrojenie się do częstotliwości naszej wersji równoległej. Co zrobiłeś wczoraj w tej równoległej wersji siebie? Co robiłeś dzisiaj? Jakie było twoje doświadczenie? Co widziałeś? Z kim rozmawiałeś? Kogo spotkałeś? Odpowiedz na te pytania tak żywo, jak to możliwe, tak zabawnie, jak tylko potrafisz. Ale przede wszystkim tak realne, jak to tylko możliwe. Jakie byłoby twoje doświadczenie, gdybyś w stu procentach był tą wersją siebie, którą wizualizujesz? Aby zamanifestować rzeczy, musisz o nich marzyć i marzyć, aż się staną. Jaka byłaby ta wersja ciebie? Co by było, gdybyś wiedział, kim chcesz być, ale to ty blokowałbyś siebie przed byciem tą wersją siebie? Dlaczego tak by było? Z powodu którejś z poniższych wymówek w twojej głowie, to byłoby niepraktyczne, nielogiczne, nie kochaliby mnie, nie zaakceptowaliby mnie za to, to nie byłoby możliwe, to jest fantazja, nie może być prawdziwe, to nie jest możliwe, i tak dalej. Ale jeśli na chwilę możesz zostawić te wymówki, które pochodzą z twojego logicznego i zaprogramowanego umysłu, zaprojektowanego tak, aby pasowały do społecznie akceptowanego Matrixa, i mógłbyś zaakceptować wersję siebie, którą tak bardzo chcesz być, sposób, w jaki doświadczasz bycie sobą w tej wersji byłoby dla ciebie bardzo jasne i naturalne. A jeśli wystarczająco się na tym skupisz, będąc ze sobą zgodnym, wtedy wyrazisz tę wersję siebie w swojej rzeczywistości. Jednym z najpotężniejszych i najszybszych sposobów osiągnięcia tego jest zmiana swojej przeszłości, ponieważ kiedy już ją zmienisz, nie musisz nic robić, ponieważ jesteś już tą wersją siebie.
Co zrobiłeś wczoraj w tej wersji siebie? Wyobraź sobie to wyraźnie, stale i konsekwentnie, a zobaczysz, że wszystkie te wyimaginowane doświadczenia, które możesz nazwać fałszywymi wspomnieniami, stają się prawdziwymi wspomnieniami. Zaczynają żyć własnym życiem, stają się wspomnieniami bardzo żywymi i wyraźnymi, nawet bardziej niż te realne, społecznie akceptowane. Wyobraź sobie swoją przeszłość, dopóki nie zobaczysz, że czujesz ją tak samo, jak rzeczy, które są częścią twojej społecznie akceptowanej pamięci. Będziesz mieć wrażenie, jakbyś naprawdę doświadczył tych rzeczy, ponieważ naprawdę doświadczyłeś ich w swojej drugiej wersji siebie i przybliżasz tę wersję do siebie, czyniąc to doświadczenie częścią swojego własnego. Stajesz się tą wersją siebie, ponieważ to jest twoja przeszłość, w taki sam sposób, jak twoja społecznie akceptowana przeszłość. Wyobraź sobie to, dopóki nie stanie się prawdziwe. Żyj tą przeszłością tak, jakby tak było, dopóki nie nadejdzie ona dla ciebie. Zdasz sobie sprawę, że naprawdę przeżyłeś to, czego chciałbyś doświadczyć na poziomie rzeczywistości równoległej, ale zaakceptujesz to jako swoją przeszłość, ponieważ jest dla ciebie tak samo realna, jak twoja oficjalna przeszłość. Wyobraź sobie coś, czego chciałbyś doświadczyć w przyszłości. Teraz wyobraź sobie to w swojej przeszłości i zlokalizuj w nim to doświadczenie tak, jakby już się wydarzyło. Zapamiętaj, jak już tego doświadczyłeś i jakie to uczucie. Czego chcesz w przyszłości? Co byłoby dla ciebie niewiarygodne? Jaka byłaby twoja idealna przyszłość, najbardziej autentyczna i najbardziej rozbudowana reprezentacja ciebie, jaką zawsze chciałeś być? Czy masz już to w głowie? Teraz umieść te wszystkie pięć lat w swojej przeszłości. Poczuj, jak to przeżyłeś i jak już ewoluowałeś ponad to wszystko. Przypomnij sobie to doświadczenie, to, którego pragnęła twoja poprzednia wersja siebie, zapamiętaj je tak, jakby już się wydarzyło, jest teraz częścią twojej przeszłości. Pamiętaj, że nie oszukujesz siebie, dostrajasz się i wprowadzasz do swojego życia inną wersję siebie. Jest to tak samo prawdziwe, jak każde inne wspomnienie, które zawsze nosisz ze sobą i które, jeśli myślisz, że jest to prawdziwe wspomnienie, jest równie prawdziwe. Spróbuj na początek z pamięcią. Robiąc to, poczuj, jak cię to uwalnia i jak się czujesz ze sobą, poczuj, jak dostrajasz się do tego, kim siebie postrzegasz.
Ludzie mogą cię pytać o twoją przeszłość. Zapytaj ich, która wersja mojej przeszłości. Postrzegaj, że możesz być wielokrotny, docierając do miejsca, do którego teraz przychodzisz, z różnych przeszłości, ze wszystkich przeszłości, jakie możesz sobie wyobrazić, a wszystko to integruje się z tobą, jakim jesteś dzisiaj, którym jesteś teraz. To jest prawda o tym, jak funkcjonujesz jako osoba lub jako byt składający się ze wszystkich wersji, nazywaj je różnymi liniami czasu, które razem, wpływając i inspirując się nawzajem, tworzą to, czym jesteś, tym bardziej rozszerzonym sobą, już żyjącym i będąc istotą wyższego wymiaru. A ta bardziej rozszerzona lub bardzo rozszerzona wersja ciebie dotarła tam właśnie poprzez integrację i bycie świadomym wszystkich innych twoich linii czasu, tak jak piszę do ciebie powyżej. Co teraz zrobić z linijkami, które ci się nie podobają? Co zrobić ze wspomnieniami, które już akceptujesz jako społecznie akceptowaną rzeczywistość Matrixa? W końcu przyjedziesz do domu swojej matki lub spotkasz znajomą, a ona przypomni ci, że twoja rzeczywistość to społecznie akceptowana rzeczywistość Matrixa, a nie ta, którą właśnie dla siebie stworzyłeś, prawda? Powrócisz do rzeczywistości Matrixa. Co z tym zrobić? Celem jest bycie bardziej ekspansywnym, dostrzeganie wielu linii, a nie walka lub zaprzeczanie liniom, które już się wydarzyły, w tym społecznie akceptowaną Matrix. Nie walcz z tymi społecznie akceptowanymi wspomnieniami Matrixa, włącz je jako część siebie, ważną część i tak samo ważną jak każde inne wspomnienie, które stworzyłeś lub stworzyłeś przy użyciu powyższej techniki. Nie dyskredytuj ich, po prostu wciel ich w to, kim jesteś. Zaakceptuj to, co widzą ci ludzie i pokaż im, kim naprawdę jesteś, dzięki niesamowitym zmianom, których możesz dokonać, stając się wielowymiarowym, uzyskując dostęp do innych linii za pomocą wyobraźni i wizualizacji własnych alternatywnych rzeczywistości, które, jak przypominam, są równie ważne. Daj sobie pozwolenie na doświadczenie wielowymiarowej istoty w ten sposób, ponieważ wszystkie wątpliwości, jakie masz co do tego, czy ta technika działa, opierają się na poczuciu, że nie jesteś godny. Wypełniasz puste miejsce. Nawet ta wątpliwość może ci się wydawać, że piszę bzdury, że uzależnienie, że świat, który postrzegasz jako fizyczny, jest tak realny, a wszystko inne nie jest, jest sposobem na samobiczowanie, samoatakowanie i unieważnianie tego, kogo jesteś, pozostając ograniczonym i małym, często tylko po to, aby zostać społecznie zaakceptowanym. Bo jeśli trochę zaszalejemy, jeśli wyjdziemy poza normy, to co się stanie?
Musielibyśmy stawić czoła naszym lękom, ale nie ma sensu być dobrze przystosowanym w tak niewiarygodnie chorym społeczeństwie. Kim są teraz szaleńcy? Czy możesz mieć zdolność i siłę mentalną, siłę i integralność ducha, aby zaakceptować fakt, że zmieniłeś przeszłość? Działa to bardzo dobrze, ponieważ Matrix nie wdrożył żadnego mechanizmu obronnego przed tą praktyką, po prostu próbował wymazać ją z wszelkiego istnienia, więc nie ma żadnych mentalnych kul narzuconych przez Matrix, które uniemożliwiałyby twojemu umysłowi postrzeganie twojej nowej przeszłości jako obowiązującą, jako wersja społecznie akceptowana. Wszystko, co musisz zrobić, to wyjść poza koncepcję czasowej liniowości. Możesz wizualizować swoją przyszłość i podążać w tym kierunku, ale możesz także wizualizować swoją przeszłość i zdecydować, że pochodzisz z tej przestrzeni, w której to już się wydarzyło. Ta technika jest tak potężna, że nie musisz nawet w nią całkowicie wierzyć, aby poczuć i doświadczyć niesamowitych zmian, jakie możesz w sobie dokonać stosując ją. Możesz pomyśleć, że to fantazja, ale mówię ci wprost, że tak nie jest, a mimo to możesz zobaczyć rezultaty w bardzo krótkim czasie. Rezultaty będą tak namacalne i realne, że stopniowo zrozumiesz, że to prawda, że niezależnie od tego, jaką przeszłość zdecydujesz, jest ona równie rzeczywista i że nie ma liniowego czasu statycznego. Problemy duchowe, problemy emocjonalne i problemy fizyczne. Udowodniono na przykład, że u niektórych osób o wielu osobowościach, portretujących jedną osobę, występuje guz nowotworowy. Gdy tylko zmienią swoją osobowość na inną, guz znika, a gdy powrócą do pierwszej osobowości, guz pojawia się ponownie. To jest udowodnione, a nie fantazja. Udokumentowane przypadki schizofrenii. Wszystkie są opcjonalnymi wersjami istnienia całego ciebie. Zmień swoją przeszłość i poczuj różnicę już teraz. Im częściej będziesz to robić, tym bardziej będziesz zaskoczony wynikami. Możesz także przejść w tryb powrotu do wiary w swoją społecznie akceptowaną przeszłość Matrixa, ponieważ jest to również ważna przeszłość i jakikolwiek mały problem, jaki masz, pojawi się ponownie, jak mały guz schizofreniczny powyżej cokolwiek nie jest zgodne z kim chcesz być, ograniczające myśli, niekoniecznie nowotwory. Po prostu doświadczasz rzeczy tak, jakbyś już ich doświadczył. Wyobraź sobie, kim chcesz być i umieść to w swojej przeszłości, rok temu, pięć minut temu, dziesięć lat temu lub w swoim dzieciństwie. Przeskakujesz z jednej wersji siebie do innej wersji siebie. Są to trwałe zmiany, które możesz wprowadzić za pomocą tej techniki, a ona bardzo wzmacnia. Swaruu.